Samobieżna haubica Krab. Hit polskiego przemysłu zbrojeniowego, hit tegorocznych jubileuszowych targów w Kielcach. Między innymi dziś o tym to jest program wojsko polskie kropka p l. Adam Krzykowski, dzień dobry.
Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego w Kielcach, czyli wzmacnianie militarnego bezpieczeństwa Polski. Meldunek ze wschodniej flanki NATO. Zgrupowanie duchów, czyli na celowniku strzelców wyborowych.
trzydziesty Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego w Kielcach oficjalnie otwarty. To największe w tej części Europy targi tego typu i trzecie co do wielkości w Europie. Ponad sześciuset wystawców z ponad trzydziestu państw i kontrakty warte setki milionów złotych.
Na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach podpisano kontrakt na czterdzieści osiem samobieżnych haubic Krab i trzydzieści sześć wozów towarzyszących. To dwa moduły ogniowe. Wcześniej podpisano podobny kontrakt na dostawę ośmiu modułów w ciągu ośmiu lat.
Zamówienie, które przed chwilą zatwierdziłem, dotyczy dwóch modułów ogniowych, ale zostaną te moduły ogniowe wykonane w dwa, w dwa i pół roku. To świadczy o wzroście potencjału produkcyjnego Polskiej Grupy Zbrojeniowej i polskiego przemysłu obronnego.
Przyspieszenie modernizacji armii umożliwiła ustawa o obronie ojczyzny. Przepisy zakładają przeznaczenie już w przyszłym roku co najmniej trzech procent P K B na obronność. Wzmacnianie militarnego bezpieczeństwa Polski jest kluczowe, szczególnie w czasie wojny za naszą wschodnią granicą.
Po to właśnie nasz żołnierz powinien być wyposażony, jak to mówią, uzbrojony po zęby, po to, żeby nikt nas nie zaatakował i po to, żeby z tego uzbrojenia nie trzeba było w praktyce bojowej nigdy skorzystać.
Kolejny dzień targów w Kielcach to siedem kolejnych umów na ponad cztery miliardy złotych. Wicepremier i minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak podpisał kontrakty z polską zbrojeniówką na dostawy kolejnego sprzętu, który zasili polską armię.
Inwestujemy w polski przemysł zbrojeniowy, stwarzamy możliwości produkcyjne, zwiększamy potencjał produkcyjny, gdyż mamy głębokie przekonanie, że właśnie siłą polskiego przemysłu zbrojeniowego jesteśmy w stanie zapewnić mocną pozycję naszych sił zbrojnych.
Podpisane we wtorek kontrakty z polską zbrojeniówką, głównie z P G Z, dotyczą między innymi zakupów artyleryjskich wozów rozpoznania.
Zakupową listę zamyka nowa generacja poszukiwawczo-uderzeniowego drona Gladius dwa.
Jesteśmy od wielu lat dostawcą zaawansowanych systemów dla Polski. Są systemy w stu procentach polskie, robione przez naszych inżynierów. Mamy się czym pochwalić. To są systemy, którymi my dajemy licencje zagraniczne, a nie bierzemy od kogoś innego.
Polskie bezzałogowce będą uzupełnieniem dla kupowanych od Turcji Bajraktarów.
Ten model to latająca platforma, którą dostosowaliśmy do wymagań Polski. To wyjątkowa wersja dla Wojska Polskiego.
Wojskowa współpraca z Turcją będzie rozszerzana.
Jesteśmy gotowi, żeby wspólnie badać, budować i sprzedawać nasze produkty przemysłu zbrojeniowego. Dlatego też firmy tureckie są gotowe, żeby być jeszcze bardziej aktywne na polskim rynku.
Wiedzieliśmy, że to dobry sprzęt i należy w ten sprzęt wyposażyć Wojsko Polskie. Tak się stało. Później wojna na Ukrainie, wykorzystywanie przez Ukraińców Bajraktarów udowodniło, że mieliśmy rację.
Na targach w Kielcach sprzęt zaprezentowało ponad trzydzieści sojuszniczych państw. Z wieloma z nich Polska podpisała historyczne kontrakty.
Gościem programu Wojsko Polskie kropka P L jest wicepremier, minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie premierze, targi w Kielcach stały się jednymi z najważniejszych tego typu targów w Europie. To ważne chyba jest w obecnej sytuacji geopolitycznej.
Zdecydowanie tak. Ponad sześćset wystawców z ponad trzydziestu państw. Duże potrzeby polskich sił zbrojnych, bo przecież głównym odbiorcą są polskie siły zbrojne, oraz możliwości wyposażenia Wojska Polskiego w nowoczesny sprzęt, które daje ustawa o obronie ojczyzny. To wszystko spowodowało, że tak dużym zainteresowaniem cieszą się targi.
No właśnie, duże zainteresowanie, ale też duże kontrakty. Ministerstwo Obrony Narodowej także nie zasypia gruszek w popiele.
Przede wszystkim zamawiamy broń w polskich zakładach produkcyjnych, dlatego zamówiliśmy kolejne dwa dywizjony krabów, a więc czterdzieści osiem armatohaubic. Ja bardzo się cieszę z tego, że czas produkcji skrócił się o połowę. To bardzo dobrze świadczy o tym, że polski przemysł zbrojeniowy rozwija swój potencjał. To też jest bardzo ważne, że wykorzystujemy doświadczenia prywatnej polskiej firmy W B, która sprzedała swoje drony na Ukrainę. Te drony są też na wyposażeniu Wojska Polskiego i razem przygotowujemy nowe drony, które będą przystosowane do warunków, jakie rozpoznane zostały na Ukrainie.
A Wojsko Polskie się cały czas rozwija i będzie rozwijać.
Coraz liczniejsze z roku na rok jest Wojsko Polskie. Teraz wprowadziliśmy dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Zachęcamy do tego, żeby przystąpić do Wojska Polskiego.
Podczas targów oficjalnie inaugurowaliśmy kolejny rok szkolny. dwieście sześćdziesiąt siedem szkół w Polsce prowadzi klasy mundurowe, dwadzieścia tysięcy kadetów. Ja bardzo się cieszę, że o pięć tysięcy więcej niż rok temu. Jestem przekonany, że za rok ta liczba będzie jeszcze wyższa.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A my też czekamy na Państwa, żebyście wstępowali na przykład w szeregi armii. Gościem programu Wojsko Polskie kropka p l był wicepremier, minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. W Kielcach nie mogło zabraknąć także sprzętu prosto z pola walki na Ukrainie, a dokładnie rosyjskich wraków, które zostały zniszczone między innymi dzięki broni dostarczanej przez sojuszników. No to u nas teraz czas zobaczyć, co dzieje się na Ukrainie, a także na wschodniej flance NATO.
Rosyjski helikopter K A pięćdziesiąt dwa w ogniu. Rosyjski Su dwadzieścia pięć zestrzelony. Rosyjski pułkownik zniewolony. Ukraińcy prowadzą skuteczną kontrofensywę wymierzoną w wojsko Putina. Rosjanie wciąż uderzają w cywili, między innymi w Kramatorsku i Słowiańsku.
Podmuch zepchnął mnie na podłogę, byłam cała w pyle. Nie wiem, jak długo tam leżałam, straciłam przytomność.
Armia Putina z każdym dniem wojny na Ukrainie słabnie. W desperacji Rosja chce kupić broń od Korei Północnej. Od początku konfliktu rosną za to możliwości obronne NATO, w tym Polski, która modernizuje swoją armię. Polska zbrojeniówka wyposaża też w nowoczesny sprzęt sojuszników. Właśnie podpisano kontrakt na sprzedaż Estonii wyrzutni rakiet Piorun. Umowa dotyczy trzystu pocisków i stu wyrzutni. Dostawy dla Estonii nie zakłócą produkcji piorunów dla polskiej armii.
To jest dowód tego, że dobra broń może być produkowana w naszym kraju w dużych ilościach.
Pioruny od miesięcy sprawdzają się na froncie na Ukrainie. Na tym nagraniu widać, jak polski piorun precyzyjnie razi rosyjski śmigłowiec. Skuteczność na polu walki znacznie zwiększa zainteresowanie polskimi produktami.
Nowoczesne systemy Piorun, które będziemy dostarczać naszym sojusznikom, naszym sąsiadom z Estonii, podnoszą zdolności bojowe armii estońskiej.
Wiemy, że NATO robi wszystko, żeby nasze bezpieczeństwo zwiększyć, ale jednocześnie musimy zrobić wszystko, aby każdy kraj był odpowiedzialny za swoje bezpieczeństwo.
O bezpieczeństwie wschodniej flanki szef resortu obrony Mariusz Błaszczak rozmawiał też ze swoim rumuńskim odpowiednikiem.
Podzielamy zagrożenia, jakie mają miejsce na wschodniej flance NATO i szukamy wspólnie odpowiedzi na te zagrożenia, a tą podstawową odpowiedzią jest to, że wzmacniamy nasze siły zbrojne, że nasi żołnierze współpracują z sobą.
Jesteśmy razem na wschodniej flance, mamy dużo wspólnych spraw, o które musimy dbać.
Liderem we wzmacnianiu bezpieczeństwa wschodniej flanki jest Polska. Jednocześnie wyposaża własną armię w najnowocześniejszy sprzęt. Zakupy robimy między innymi za oceanem. To systemy HIMARS, czołgi Abrams, a teraz także śmigłowce. O czym minister obrony poinformował w niemieckim Ramstein, gdzie zorganizowano spotkanie grupy kontaktowej w sprawie pomocy dla Ukrainy.
Rozmawialiśmy na temat zapytania ofertowego, które złożyliśmy do Waszyngtonu, do Stanów Zjednoczonych w sprawie dziewięćdziesięciu sześciu śmigłowców uderzeniowych Apache.
Nasze wojsko nie tylko jest modernizowane nowoczesnym sprzętem, ale też stale rośnie liczba służących w armii żołnierzy. Tłumy młodych osób stawiają się na kolejnych szkoleniach w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. W całym kraju ochotników jest już prawie czternaście tysięcy.
To jest stabilna praca. Myślę, że mój taki wymarzony zawód.
Nie tylko nie chodzi o zarobki, ale przede wszystkim też, żebym mógł w razie czego stanąć w obronie własnego państwa.
Coraz więcej młodych ludzi zainteresowanych jest nauką w klasach mundurowych. W tym roku w ponad dwustu sześćdziesięciu szkołach rozpoczęło naukę dwadzieścia tysięcy kadetów.
Podjęliście dobrą decyzję. Ta decyzja dotyczy przystąpienia do szkół mundurowych, do klas mundurowych, a więc dotyczy łączenia edukacji z możliwością nabycia umiejętności potrzebnych przy obronie ojczyzny.
Program Oddziału Przygotowania Wojskowego cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. W tym roku zwiększyliśmy liczbę oddziałów przygotowania wojskowego z czterdziestu pięciu do stu piętnastu. Deklaracje ciągle napływają. W związku z powyższym decyzją pana premiera w przyszłym roku ta liczba będzie zwiększona do stu dwudziestu nowych oddziałów przygotowania wojskowego.
Po zakończeniu edukacji w klasie mundurowej absolwenci będą mieli dodatkowe punkty, jeśli zdecydują się na studia w akademiach wojskowych oraz skróconą służbę przygotowawczą w przypadku, gdy zdecydują się na służbę w armii.
T R G M dziesięć Sako, jeden z najlepszych karabinów wyborowych na świecie. Tu z lunetą i przystawką termowizyjną. A my zobaczmy, jak wygląda zgrupowanie strzelców wyborowych właśnie osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej.
Muszą być niewidoczni i niesłyszalni, wtedy są śmiertelnie skuteczni.
Strzelcy wyborowi w wojskach lądowych jest to elita. Są to żołnierze odpowiednio wyselekcjonowani, wyszkoleni, przygotowani do działań w trudnych warunkach.
Na poligonie w Nowej Dębie zgrupowanie strzelców wyborowych osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej. Jedno z wielu, bo by nauczyć się oddawać ten jeden, najważniejszy strzał, trzeba poświęcić wiele godzin na doskonalenie umiejętności.
Tak naprawdę wszystko jest trudne i fajne. To jest pasja.
I ciężko opisać, co w tym jest najfajniejszego. Po prostu to lubię. Całość. Maskowanie, strzelanie. Do tego po prostu trzeba się urodzić i odpowiedni ludzie są wyselekcjonowani na odpowiednie stanowisko.
Przypadkowy nie jest też program tego szkolenia. Od malowania, przez maskowanie, po strzelanie na krótkim i długim kilometrowym dystansie.
Strzelec, który oddaje strzał na długim dystansie, musi sobie wszystko zaplanować. To oddanie strzału, naciśnięcie języka spustowego to jest, powiedzmy, ostatnim, ostatnim etapem jego planowania. Czyli musi wziąć wszystkie czynniki, które są tutaj.
Bardzo dużo czynników na to wpływa. Pogoda, ciśnienie, temperatura jest bardzo ważna, kierunek wiatru, wiatr, siła wiatru. To wszystko trzeba sobie obliczyć, no i później wprowadzić na bębny, tak? Jeśli się pomylimy, no to wiadomo, nie strzelimy.
Opanowanie i niezwykła cierpliwość to te cechy musi mieć dobry strzelec wyborowy.
Cierpliwość, spokój to podstawa, bo czasami musimy nawet cały dzień leżeć w jednym miejscu i obserwować cel. Czasami musimy nawet godzinę leżeć w wodzie i bez ruchu po prostu obserwować cel, żeby nie zostać wykrytym przez obserwatora przeciwnika.
Tu przydaje się też kondycja.
Trzeba być wysportowanym. Nie musi to być jakaś na pewno osoba, która jest, nie wiem, dobrze zbudowana, ale po prostu, żeby wytrzymała fizycznie. Bo marsze z plecakami w wadze dwudziestu kilogramów to norma. Zawsze chodzimy z takimi plecakami po dwadzieścia kilometrów. No i trzeba właśnie mieć tą wytrzymałość.
Wyszkolenie strzelca wyborowego może trwać nawet siedem osiem lat i najlepiej, by nowi uczyli się fachu od tych doświadczonych.
Mamy na zajęciach żołnierzy podległych dowódcy garnizonu Warszawa. Oni za, dopiero zaczynają swoją przygodę ze strzelectwem i będą wprowadzali to w swoich jednostkach.
Strzelcy wyborowi służą dziś głównie w wojskach lądowych, specjalnych i w żandarmerii wojskowej.
Jednostka ogniowa systemu Pilica niezwykle skutecznie zwalcza cele powietrzne latające na małych wysokościach i doskonale sprawdza się w ochronie bardzo ważnych obiektów wojskowych, na przykład systemów dowodzenia. No to co? U nas czas na szybkie strzały.
Na początek obieramy kierunek Liban. Tam właśnie żołnierze dwunastej Brygady Zmechanizowanej wyruszają na misję, by strzec bezpieczeństwa. Na rynku w Stargardzie pożegnano szóstą zmianę P K W Liban.
Misja w Libanie ma charakter Szkoleniowo-humanitarny, tak bym go nazwał, dlatego że zajmujemy się szkoleniem libańskich sił bezpieczeństwa, współpracujemy z nimi na co dzień, a także dostarczamy pomoc humanitarną oraz patrolujemy strefę buforową pomiędzy Izraelem i Republiką Libańską. Z, no oczywiście wiadomo, to jest rejon Bliskiego Wschodu, to wynika z trudnej historii między tymi narodami i konfliktami. Zresztą O N Z jest tam obecny od wielu lat.
Wojskowi zgodnie powtarzają, by życzyć im przede wszystkim żołnierskiego szczęścia. Tak więc nie wyłamujemy się z szeregu i tego im życzymy. Teraz nieco potrenujemy i to w doborowym gronie, ale po kolei. Nad wodą bywa pięknie, ale czasem też niebezpiecznie. W całej Polsce podczas wakacji utonęło sto sześćdziesiąt osób. Aby w przyszłości tragicznych wypadków było mniej, dolnośląskie służby mundurowe zorganizowały wspólne ćwiczenia w Bożygniewie nad Zalewem Mietkowskim.
Mamy drugą edycję ćwiczeń Bożygniew dwa tysiące dwudziesty drugi. W tym momencie żołnierze za moimi plecami ćwiczą łańcuch życia w celu tego, żeby nauczyć się, jak ratować tonącego w terenie przybrzeżnym. Ponadto dzisiejsze zajęcia mają na celu doskonalenie oraz y, nauczenie się nowych czynności, które pomogą w przypadku ratowania życia tonącego na wodzie.
W programie zajęć znalazło się między innymi korzystanie z jednostek pływających czy udzielanie pierwszej pomocy, a wszystko po to, by w sytuacji zagrożenia życia każdy działał szybko i skutecznie. Teraz idziemy do Akademickiego Centrum Komunikacji Strategicznej. To niezależny think tank Akademii Sztuki Wojennej, który prowadzi działalność szkoleniową oraz analityczną w obszarze komunikacji strategicznej. Już wkrótce z inicjatywy Akademickiego Centrum Komunikacji Strategicznej na Akademii Sztuki Wojennej zostaną uruchomione studia podyplomowe Komunikacja Strategiczna w Administracji Publicznej. Nadszedł czas, by coś zmalować. Konkretniej mówiąc, trwają prace nad malarskim tryptykiem w ramach projektu Mur, ale historia Wojska Polskiego. Na ścianach budynków w twierdzy Modlin powstały wielkopowierzchniowe malowidła poświęcone historii Wojska Polskiego.
Powinniśmy eksponować swoją historię, która historią jest bardzo ciężką, bardzo trudną, ale również wielką.
Oficjalna prezentacja odbędzie się siedemnastego września. A to już inne malowidło upamiętniające majora Henryka Dobrzańskiego-Hubala na ścianie Szkoły Podstawowej numer trzysta siedemdziesiąt siedem w Warszawie. Dzieło też dofinansowało Ministerstwo Obrony Narodowej w ramach konkursu Mur, ale historia Wojska Polskiego. Ta akcja to nowoczesny sposób opowiadania o bohaterstwie naszych żołnierzy. W poprzednim roku powstało ponad osiemdziesiąt murali. W tym roku mamy nadzieję, że namalujemy pędzlem wynik trzycyfrowy.
Pomalowaliśmy, to teraz pogratulujemy i pogramy. W Olsztynie w szesnastej Dywizji Zmechanizowanej odbyła się bowiem uroczysta gala Husarz. W czasie osiemnastej edycji wyróżnieni zostali żołnierze szesnastej Dywizji Zmechanizowanej za pełną poświęceń służbę na granicy polsko-białoruskiej. Wszystkiemu przypatrywali się także ochotnicy z dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, a w ramach podziękowań dla żołnierzy wystąpił też zespół Piękni i Młodzi. No to już nic nie mówimy, tylko słuchamy. Na koniec będzie wyjątkowy gość, który można by powiedzieć, że jest zawsze gotowy, zawsze blisko. Panie i panowie, oto Krasnal Territorials z Dolnego Śląska.
Ma też sznurówki nasze wojskowe.
Nie tylko sznurówki, ma też karabin i mundur. Na razie jest bezimienny, ale to tylko kwestia czasu, bo trwa konkurs na jego imię, a do wygrania wizyta na poligonie.
Chcemy podczas święta, nadchodzącego święta Wojsk Obrony Terytorialnej dwudziestego szóstego września oficjalnie tego krasnala przedstawić.
Chwilowo bezimienny, ale i tak widać, że trzyma fason. Nic dziwnego, to w końcu Territorials.
Kończymy w towarzystwie bohatera wojny na Ukrainie, Bajraktara, już z polską szachownicą. Ale widzimy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia!